To miało być szybko.
Zapraszam. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Cześć,
Dobra rejestracja XD.
Mamusia ma na imię? Cześć Sylwia, cześć Sylwia. Cześć Lucynko. Sąsiadka, ale trafiłem. Jezu. Lucynka, Sylwia, Sylwia, Lucynka, bardzo mi miło, pan Komorek. Dobra, słuchajcie, moje drogie panie. Idziemy teraz na grubo. Okay. Ponieważ były do tej pory sznureczki, to pora teraz na... O! Coś tu wypada. Pora albo nie pora. Słuchajcie, nie wiem, czy nam to wyjdzie, bo gdzieś to leżało tutaj i wypadło, wypadło, wypadło.
Zaraz to przyjdzie.
Świetnie numer. Ojej, oj.
1-4 na gazie są.
Przepraszam najmocniej, nic nie ginie w przyrodzie. Proszę, dla pani jedna kłódka, dla pani druga kłódka. Zdejmuję marynarę. Okej, dzięki. Tu sobie damy. Dobra, sprawdźcie proszę te kłódki, dobra? Czy wszystko jest w porządku? Jest? Ekstra? Dobrze. Działa, najważniejsze. Słuchajcie, sznurkiem, którym przed chwileczką czarowaliśmy, można związać dłonie, ale dłonie możemy też związać kajdankami. Więc moje drogie panie, bardzo proszę, z jednej i z drugiej strony zapinamy pana Komorka w kajdanki przez dwie dziurki, dobra? Tutaj jest z jednej i z drugiej, tak jest. O, słuchajcie, jak chcecie. Przez dwie dziurki, dobra? I wyciągamy, ok? Dobra, świetnie, super. Sylwia, możesz rozłożyć ten plakat? Bardzo cię proszę. Tutaj na środek. I daj sąsiadce, dobra? Złapcie za rogi. Okej? Za rogi, za rogi, za rogi, za rogi, bo ja nie dam rady, bo tutaj z samej góry. Tu trzymamy, tu, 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 tu jest róg. Okej, dzięki. I tak trzymacie do góry. Puszczamy. Tylko jedna rączka trzyma. Dziewczyny, rączka w dół, tu tylko to trzymamy. Tu i tu, dobra? Puszczamy. Świetnie. O, super. Dobra, moi drodzy. Dobra. Słuchajcie, moim zadaniem będzie teraz uwolnić się z tych kajdanek. Okej, spróbuję to zrobić, to może być bardzo trudne, ale spróbuję, dobra? Sylwia, ładnie się uśmiechaj, masz cudowną publiczność, ale Sylwia, wiesz co, bo tu z boku widzą wszystko, więc stań troszkę wyżej, żeby nikt nie widział, jak uwalnia moją prawą rękę. Dobra, Oczywiście ja będę rozdzielał drzewka. Spokojnie, to w ogóle już rozwinęło, fajnie. Więc moja droga, od razu uwolnisz. Okej. Musisz poprawić. Jeszcze raz.